Z harmonikarzem roku sam już nie zliczam ile tego, ale Michała zapytałem. Powiedział mi, jako harmonikarz ósmy, ale syn już ma dziesięć, czyli jeszcze yy, syn tam prowadzi całą buchalterię. Więc mówi, kilka dostałem tak, wiesz, za zespół, za coś tam, gdzieś tam, ale jako harmonikarz jest to ósmy raz. Michał Kielak, bluesowy harmonikarz roku. Michał Kielak, gratuluję ci, Michał. Ale tu cię proszę na ambonę. Tak.
Witajcie. Jak za każdym razem bardzo cieszy mnie ta nagroda. W tym roku trochę bardziej, bo to taki dziwny czas pandemiczny, mało grania było, więcej kombinowania i no, przestawiania sobie życia na online. No ale udało się, cieszę się, że, że znów zostałem zauważony, doceniony. Dziękuję wszystkim za, za głosy. I pierwszy raz chyba jestem tutaj bez dziecka. W tym roku Jasiek powiedział, ja mówię, jedziesz ze mną odebrać nagrodę? A on mówi, co ty, tata, trochę siara jest. Także jest to szczęście, że on nie odbiera mi blasku. Jestem sam i błyszczę. Dzięki bardzo.
To Michał zapowie swojego gościa, któremu będzie towarzyszył, a ja tutaj zrobię przemeblowanie na, na sztolce.
Niespodziewanym moim gościem jest Bart Sosnowski.
Bardzo ci dziękuję, Michale.
Oj, sorry.
To naprawdę przeogromny zaszczyt. Michał Kielak.
No.
Czekałem długo, długo, bardzo. Nie jeden dzień, nie jedną noc. Trzymałem się, trzymałem twardo. Ja myślę, podpalałem ląd. Pytasz, czego chcę ja, czy na głowie o tak. Masz cały swój postawi świat. Czekałem długo, długo, bardzo. Znosiłem jego cwany wzrok. Segregowali mnie do pałków też. Włóczenie się pod jego blok. Teraz pakuj się, bom, zabieram cię stąd. Zdążymy zanim wróci, mówię chodź. Dalej, jak najdalej, jak najdalej wiąże cię. Nie dorwi, nie porwi ciebie nikt. Już nigdy, nigdy, absolutnie nikt. Dalej, jak najdalej, jak najdalej, jarem. Zapomnij o tym, co tu działo się, bo wszystko będzie dobrze, dobrze wiem. Amen! Widziałem dużo, dużo więcej, niż powinienem, teraz mam. Nie będę już zaciskał zębów, nie będę tu spokojnie stał. Jeśli rozlewu krwi chcesz uniknąć i kpin, odpowiedz, czy zostajesz z nim. Widziałem dużo, dużo więcej, niż powinienem, teraz mam. Czuję ten ogień, czuję dreszcze, tak. Ty masz to samo, przyznaj się. Teraz pakuj się, bo zabieram cię stąd. Zdążymy zanim wróci, mówię, chodź. Dalej, jak najdalej, jak najdalej wiąże cię. Nie dorwi, nie porwi ciebie mi. Już nigdy, nigdy, absolutnie nikt. Dalej, jak najdalej, jak najdalej, jarem. Zapomnij o tym, co tu działo się, bo wszystko będzie dobrze, dobrze. Wow!
Jak najtaniej, jak najtaniej, życie nie porwie cię mi. Już nigdy, nigdy, absolutnie nikt. Dalej, jak najtaniej, jak najtaniej, ja zapomnij o tym, co tu działo się.
Potem, nie, bo no i nagraj,
Wszystko będzie dobrze, dobrze.
no tego.
Bardzo Państwu dziękujemy. A czy możemy zagrać jeszcze jeden kawałek? What are you doing to me, baby? No, I can't stand the pain no more. Whoa, whoa, no, I can't stand the pain no more, baby. Whoa, what are you doing to me, baby? No, I can't stand the pain no more. Whoa, whoa. It makes me feel good. It makes me feel fine. Oh, wait a second, make it good. Think I should take it all, babe. Ah, it makes me feel good when I know it's wrong. Oh, show you, kill you with a standard alone, babe.
I could buy you somebody, babe. I could tie you with my lip. I could yell to you with me, to you all. It makes me feel good, but I know it's wrong. Oh, so you kill you, but I stand alone, babe. Why? Mm. I could buy you somebody, babe. I could tie you with my lip. I could yell it up to you with me, to you home. It makes me feel good, but I know it's wrong. Oh, sure you kill you, but I stand alone, babe. But I stand alone. But I stand alone. But I stand alone. Wspaniały i jedyny w swoim rodzaju Michał Kielak.
Michał Cielak. Nazywałem go Cielakiem, ale też mi się już może mylić, ale Michał Kielak.